Raz, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to jest test mikrofonu. Janku, rób notatki. Dla przypadkowych odbiorców jest to tylko i wyłącznie test nadajnika. Więc tak o, rób notatki, jak mnie słychać, i teraz przelecę przez różne źródła dźwięku i różne wątki związane z transmisją tego, co jest na ekranie. Jakby co, rób notatki do jakiegoś pliku tekstowego, za chwilę się odezwę. To jest sygnał mikrofonu, to jest sygnał podkładu dźwiękowego. Poproszę o info, co ciszej, co głośniej.
Zabezpieczenie. Bojowa głowica, instrukcje podawały, ważyła około tony. Ćwiczenia zawsze szły, że przewidywało się, że będą uderzenia jądrowe. Wiem, że mieliśmy tu na kierunek jutlandzki, tu na Danię. Północ, północ Europy.
Atakujący żołnierze mieli osiągnąć rubież Renu, zanim pojawiłyby się u nich objawy choroby popromiennej. Jej objawy wyeliminowałyby z dalszych działań niemal całość wojsk pierwszego rzutu. Dlatego też w planach działań wojennych nie zakładano dla nich dalszych zadań.
Przed ewakuacją porażonych z ogniska rażenia należy przeprowadzić częściową dezaktywację umundurowania i oporządzenia. W sytuacji, kiedy rejon obrony pułku zmechanizowanego znajdzie się na śladzie obłoku promieniotwórczego, wówczas część pododdziałów ulegnie skażeniu promieniotwórczemu. Przy pomocy indykatora promieniotwórczości określa się moc dawki w ognisku rażenia. Aby nie dopuścić do napromienienia stanu osobowego powyżej obowiązujących dawek, należy niezwłocznie przystąpić do częściowej dezaktywacji transzei i umocnień obronnych.
Wracam do sygnału mikrofonowego. Poproszę o informację. Proporcje dźwięku. Co głośniej, co ciszej. To był sygnał dźwiękowy z drugiego komputera, z YouTube'a. Jeszcze raz.
Człowiek zaczyna od wzięcia odpowiedniej dawki, umiera w strasznych męczarniach. Choroba po promieniu to jest straszne.
Nikt nie planował wydania żołnierzom czujników mierzących stopień napromieniowania.
Dlatego, że jakby człowiek widział, że dostał 5 razy więcej niż powinien, to by wrzucił karabin i wrócił. Bo nie zależy, że mu zastrzelą po drodze czy nie, no, może by się jeszcze z rodziną pożegnał, prawda? I oni się tego bali.
Przy głębokich lub rozległych oparzeniach ciała w celu złagodzenia bólu należy użyć strzykawki indywidualnej ze środkiem przeciwbólowym z indywidualnego pakietu radioochronnego. Po użyciu strzykawkę wyrzuca się. Brak strzykawki w pakiecie wskazuje, jaki środek został zastosowany.
Główny ciężar ataku nuklearnego spoczywał na wojskach rakietowych. Jednak istotną rolę miało także odegrać lotnictwo, a do takiego działania trzeba było przygotować pilotów, którzy musieli opanować technikę lotniczego ataku jądrowego.
Tak piloci z Bydgoszczy, jak i później piloci z Powidza zostali przeszkoleni jako nosiciele broni na samolotach broni jądrowej. Grupa 10 pilotów z różnych rodzajów lotnictwa i grupa techniczna wyleciała samolotem do Krasnodaru. I myśmy tam bodajże nalatali gdzieś po około chyba 20 godzin i po tym szkoleniu wróciliśmy do Polski z 6 samolotami Su-20. Rosjanie wtedy prowadzili z Amerykanami rozmowy rozbrojeniowe, SALT bodajże to było 2. I chodziło o to, że tu planujemy rozbrojenie, a tutaj zaczynamy szkolić ludzi na samoloty gotowych do uderzeń jądrowych. W związku z tym, no to byłoby dla nich to rzecz, gdyby to wyszła, mogłaby trochę narobić zamieszania.
Rozpoczęto gwałtowne unowocześnianie armii polskiej. W nowoczesne samoloty Su-7 wyposażono trzeci pułk.
Raz, dwa, trzy. Wracam do sygnału mikrofonowego. Raz, dwa, trzy. Czy słychać mnie wyraźnie? Teraz powinno być troszeczkę mniej szumów. Zwróć uwagę i zwróć uwagę, czy jaki ekran przeglądarki widać w tym momencie. To jest testing przechodzenia między różnymi ekranami. Z ciekawości, tak jakbyś był ciekaw, co za chwilę się wydarzy. <laughs> Co za chwilę zobaczę, jaki będzie efekt trafienia w Warszewo bombą o mocy 300 kiloton. Ciach.
Licznik ofiar. 110 tysięcy w ciągu pierwszego uderzenia. Średnica krateru 130 metrów, głębokość 60. Nice. Teraz jeszcze głośność efektu dźwiękowego. I wracam do głośności odgłosów tła. Teraz przejdę na ekran z broadcastem z gry in-game. Więc poproszę o info, czy się krzaczy, czy widać ładnie, wyraźnie, czy są jakieś inne fuck-upy.
I am just curious, I want to find out how things work. I follow my nose. One thing leads to another, and I don't know what I will find next.
Ponownie teraz gadam przez mikrofon. Poproszę o informację, czy słychać mnie wyraźnie, czy jest jakiś pogłos. Może teraz być podgłos, bo mam pogłos mam zrobiony odsłuch dosyć głośno. I jeszcze wracam do testu źródła dźwięku z drugiej mańki.
Lotnictwa myśliwsko-bombowego w Bydgoszczy. Siódmy pułk w Powidzu dostał samoloty Su-20. Wszystkie one mogły przenosić broń jądrową.
Można powiedzieć, nie było zmiłuj się. Ta wojna miała mieć charakter totalny, ewidentny.
Polskie operacje, jeżeli by doszło do takowych, to były nakierowane na cieśniny duńskie przede wszystkim.
Cele nuklearne uderzenia Ludowego Wojska Polskiego określał plan pod kryptonimem OP-61. Zakładał on, że polskie natarcie rozpocznie się od ataku na cele w zachodniej Meklemburgii i Szlezwigu-Holsztynie. Później polscy żołnierze mieli sforsować Łabę i przez równiny Dolnej Saksonii oraz Holandii dotrzeć na rubież Renu lub Mozy.
Cele, które miały być bombardowane, to głównie duże węzły komunikacyjne, bazy wojskowe o znaczeniu strategicznym, czyli lotniska, bazy morskie, węzły łączności oraz stanowiska rakiet operacyjnych amerykańskich, zachodnio-niemieckich rozmieszczonych w pasie działania frontu.
Bydgoszcz w Polsce była kluczowym takim punktem przerzutowym, gdzie na wypadek wojny Polacy mieli otrzymać amunicję jądrową w postaci bomb. Tam stacjonował cały pułk myśliwsko-bombowy.
To była dywizja pilska, w skład której wchodziły cztery pułki. Cztery pułki. I w tym i bydgoski pułk wchodził. Ten pułk był uzbrojony w samoloty Su-7 o większej prędkości naddźwiękowej, o większym udźwigu bomb.
Su-7 był ciężkim samolotem, no, szczególnie w pilotażu. Su-22 ja określałem to jako samolot dla emerytów. Łatwy w pilotażu, ale zdecydowanie dużo uczyć się trzeba było.
Po to, żeby brać udział w ćwiczeniach z bronią jądrową, pilot musiał spełniać dwa warunki. Po pierwsze, musiał być członkiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a po drugie, taki pilot musiał być kawalerem.
Wracam do sygnału z mikrofonu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I teraz przejdę przez różne źródła obrazu. Za chwilę powinien być widoczny Acrobat Reader, a w nim kody NATO.
What I would like most to see is the detection of life beyond the Earth.
Są to kody alarmowe i oznakowania map odklasyfikowane, czyli nie jest to nic tajnego.
Better, of course, detection of intelligent life beyond the Earth. Possibly by picking up a radio signal from space, or possibly, and this is rather more fantastic, discovering that some of the astronomical phenomena which still puzzle us are in fact artifacts, the results of cosmic engineering by some super civilization that would really make the human race sort of feel its true Place in the universe.
Zwracam uwagę na ten symbol tutaj. Też zwróć uwagę, czy widać kursor. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest sygnał z mikrofonu. Po raz ostatni sygnał z drugiego komputera.
Ludowe Wojsko Polskie przeprowadzało na terytorium naszego kraju szereg wspólnych ćwiczeń z udziałem armii państw Układu Warszawskiego. Jednak przede wszystkim ćwiczono z armią sowiecką. Na terenie naszego kraju corocznie odbywały się jedne duże ćwiczenia wojskowe: Tarcza, Odra Nysa, Przyjaźń, Braterstwo Broni, Odra Bałtyk, Burza Październikowa czy ćwiczenia dowódczo-sztabowe Opal. Obok tych głównych ćwiczeń przeprowadzano szereg wspólnych manewrów poszczególnych rodzajów broni sowieckich jednostek stacjonujących w Polsce z ich polskimi odpowiednikami.
Nieprzyjaciel w celu zabezpieczenia swego skrzydła wykonał naziemne uderzenie jądrowe na ugrupowanie naszych wojsk. Na skutek wybuchu naziemnego nastąpiło bardzo silne promieniotwórcze skażenie terenu w rejonie samego wybuchu oraz na śladzie obłoku promieniotwórczego. W pewnych sytuacjach nawet sekundy decydują o uratowaniu życia porażonym. Należy ich jak najszybciej usunąć z rejonu rażenia.
W pierwszym planie operacyjnym
To jest znowu sygnał, oj kurde, to jest znowu sygnał z mikrofonu. Z ciekawostek.
300 years, have discovered the laws that govern the universe and all
Szczecin dostaje przypadkowymi dwoma atomówkami w myśl doktryny z 59 roku Chojna, Jezioro Miedwie i Stargard.
I think there is a reasonable chance that we may find a complete set of laws by the end of the
Kończę transmisję testową.
Pomorski i Śląski Okręg Wojskowy.
century.
Po dwóch, trzech dniach miały one rozbroić Jutlandzki Korpus Armijny NATO i wyjść na rubież Łaby nad granicą duńsko-niemiecką. Następnie szóstego dnia operacji druga armia miała dojść do rubieży Amsterdam, Haga, Antwerpia.
Theory would be simple.
Natomiast pierwsza armia miała opanować cały Półwysep Jutlandzki. Liczbę żołnierzy polskich biorących udział w inwazji określono na blisko 500 tysięcy.
Siły te miało wspierać lotnictwo i wojska pancerne. Plany inwazji zakładały, że nacierające wojska Układu Warszawskiego w ciągu 6 dni pokonają 510 km. Średnie tempo natarcia wynosiłoby 85 km dziennie. Pomoc w ataku miała zapewnić marynarka wojenna. W szóstym dniu wojny miało nastąpić lądowanie desantu powietrzno-morskiego na Zelandii. Siły desantu miały w ciągu 2-3 dni opanować całą wyspę i stolicę Danii, Kopenhagę.
Radzieckie samoloty, nosiciele pocisków rakietowych. W czasie ostatniej wojny, podczas wykonywania zadań, bombowce często trafiały na silny ogień artylerii przeciwlotniczej i myśliwców, ponosząc duże straty. Takie bezpilotowe pociski mogą zadawać napastnikowi ciosy z dużych odległości, nie wkraczając w strefę obrony przeciwlotniczej.
Zatwierdzony przez generała Jackiego plan zakładał lądowanie wojsk Wojsko morskie.